Chcecie powiedzieć, że już nigdy nie dowiem się, kim jest ta postać? I tej też nie poznam? Disney, no kurde. Dobra, teraz bardziej na poważnie, chociaż nie da się ukryć, że zabawnie wypada ten finał pierwszego sezonu serialu The Acolyte, gdzie podrzucane są różne niespodzianki, różne tropy, które będziemy eksplorować w przyszłości. No bo nie będziemy, dlatego że Disney i Lucasfilm zdecydowali o tym, że drugiego sezonu nie będzie. I wiecie, normalnie to nie byłoby potrzeby nagrywania tego materiału, no bo to jest rzecz naturalna, normalna. Często zdarza się tak, że seriale są kasowane po pierwszym sezonie i zwłaszcza kiedy mamy do czynienia z serialem, który bardzo dużo kosztuje i który nie generuje dużej liczby widzów, którzy zasiadają do seansu. No ale sytuacja jest niezwykła, bo po pierwsze mamy do czynienia z produkcją z uniwersum Star Wars, a po drugie, bardzo dużo osób uzurpuje sobie prawo do tego, by mówić, że jest to zwycięstwo fandomu, że te wszystkie negatywne komentarze, łapki w dół, te wszystkie reakcje, setka wideo nagranych na temat tej produkcji, oczywiście negatywnych, przyniosła spodziewane rezultaty, że Disney i Lucasfilm ugiął się pod naporem tych wszystkich właśnie reakcji. Ale ja się z tym kompletnie nie zgadzam, więc zapraszam Was na materiał, na taką krótką pogadankę na temat tego, co się wydarzyło, o co chodzi i zrobimy sobie to na spokojnie, bez zbędnych emocji i operując oczywiście faktami.
The galaxy is not a place that welcomes women like us.
To nie jest zwycięstwo toksycznego fandomu, to nie jest efekt bojkotu fanów Star Wars. Niech to dobrze wybrzmi i wszystkie nagłówki, wszystkie teksty, w których ktoś pisze, że o, fani dopięli swego, są co najmniej zabawne, ale też często niestety przykre i nie ma mojej zgody na takie stawianie sprawy. Seriale franczyzowe trafiają do milionów widzów na całym świecie i gdyby zakładano, że obejrzane zostaną wyłącznie przez zagorzałych fanów, to wytwórnie mocno przemyślałyby sens wydania ponad 100 milionów dolarów na serial. Nie, takie produkcje mają być oglądane przez wszystkich widzów, szczególnie tych niedzielnych, bo oni stanowią zdecydowanie mocną grupę i jest to typ widzów, który ma wywalone w te wojenki fandomu z Kathleen Kennedy. Ba, często pewnie nawet nie wiedzą, że istnieje jakakolwiek wojenka. Wiedzą natomiast, że dziś seriale z uniwersum Star Wars nie są szczególnie atrakcyjne i do tego wrócimy przy okazji dokładnych statystyk. Jednak to ostatecznie właśnie ci niedzielni widzowie zagłosowali portfelem, czy jeśli chodzi o streaming, Zdecydowali brakiem inwestowania swojego czasu w oglądanie. Skasowanie Akolity to jest rzecz pozytywna, opakowana niestety złymi kontekstami. To, co już wspominałem, czyli przypisywanie sobie zasług przez fandom. Pozytywna, bo Lucasfilm jest na absolutnym zakręcie, jeśli chodzi o kreatywność, jeśli chodzi o jakość, jeśli chodzi o pomysł na prowadzenie tego uniwersum w serialach i filmach aktorskich. Jeszcze mam w pamięci setkę logotypów, które zaprezentowano i wiele z tych produkcji w ogóle nie powstanie. Gdzieś są w jakimś produkcyjnym limbo, dużo się zapowiadało, te plany były szumne i zapowiadano wielkie rzeczy, więc fani mogli sobie ostrzyć zęby, ale no właśnie, dużo rzeczy z tego nie powstało, a jeśli już powstało, no to ich jakość była bardzo w opłakanym stanie i tutaj najlepszym dowodem jest chociażby Obi-Wan Kenobi, na który serial to wszyscy mocno czekali, ale wyszło jak wyszło. Przykrą i głośną sytuacją była też ta, która spotkała serial Willow, również zresztą od Lucasfilmu. I tutaj wydaje się, że możemy mieć sytuację wręcz bliźniaczą do tego, co się stało właśnie z tą serialową produkcją fantasy. Willow też bardzo dużo kosztował i też nie był szczególnie dobrze oglądany, ale to nie wszystko. Disney usuwa ze swoich sklepów merch związany z serialem i jasne, nie było go tam podobno za dużo, ale już pojawiają się teorie, tutaj m.in. od Paula Tassi z Forbesa, że Akolita może podzielić los Willow. Także jeśli chodzi o całkowite wymazanie produkcji z platformy, usunięcie jej i tym samym ominięcie płacenia pozostałych należności osobom zaangażowanym w powstawanie serialu. Kasacja Akolity jest więc niezwykła na wielu poziomach, ale jedną z rzeczy tutaj wartych odnotowania jest to, że to miała być produkcja idąca w nurcie planowanego przez lata projektu Wielka Republika, gdzie w różnych mediach mieliśmy dostawać nowe projekty z niezbadanych wcześniej zakątków tego uniwersum. A gdy tylko pojawia się pierwszy aktorski projekt za ogromne pieniądze osadzony właśnie w tym okresie, co mogłoby być kapitalnym zaproszeniem dla tysięcy albo nawet milionów nowych fanów, okazuje się, że mamy nudną produkcję, której porażka może oznaczać, że Lucasfilm i Disney stwierdzą, czyli widzowie nie chcą tego okresu, nie chcą projektów niepowiązanych ze znajomymi rzeczami, które już znają po prostu z różnych innych mediów, innych sytuacji, książek, komiksów itd. Ale mimo tego wszystkiego jestem gotów zaryzykować tezę, że Akolita byłby kontynuowany w drugim sezonie, gdyby nie to, jak droga jest to produkcja. I mówi się o tym, że jeden odcinek pochłaniał 23 miliony dolarów, że suma tego sezonu, jeśli chodzi o koszty produkcji, to 180 milionów dolarów. Za to można nakręcić naprawdę dużo seriali. Kontynuowanie czegoś takiego w przypadku, gdy mamy tak drogi serial, a tak małe wyniki oglądalności, jest po prostu w tej przyrodzie, w tym krajobrazie serialowo-streamingowym niemożliwe. No i właśnie, pomówmy sobie o tych wynikach oglądalności. Indolencję twórczą i jakościową degrengoladę pokazuje świetnie ten wykres, dowodzący słabnącemu zainteresowaniu produkcjami Star Wars, bo nie tylko na ich wyniki wpływa sama jakość, ale też data premiery. Im młodsza produkcja, czyli im później wypuszczona, tym gorzej ona wypada. Na tym wykresie widzimy, że Akolita ma najgorszą średnią widzów na odcinek, a na kolejnych pozycjach jest m.in. Ahsoka i trzeci sezon Mandaloriana, a więc teoretycznie bardzo mocne tytuły. Badania Nielsena wskazują też, że oglądalność w przeliczeniu na minuty była najgorsza, jak również finał obejrzało średnio niecałe 7 milionów widzów, a nigdy w historii tego uniwersum nie było to poniżej 11 milionów. To ogromny spadek, wręcz dramatyczny. Moją opinię o Akolicie być może już znacie, wygłosiłem ją w jednym z poprzednich materiałów, tam odsyłam, gdyby ktoś jednak nie znał mojego zdania i też pokrótko powiem, bo uważam, że jest to serial niezły, średni, przeciętny, zwał jak zwał, no jest to produkcja ani dobra, ani zła, ale jest to też kolejny sygnał dla Disneya i Lucasfilm, że wydają prawie 200 milionów dolarów na serial, który jest po prostu okej, który nie ma charyzmatycznych postaci, który ma masę problemów, ma dobre rzeczy, jak chociażby realizacja czy sceny walk, ale te złe rzeczy przy takim budżecie no jednak wybijają się na pierwszy plan. Mogę więc chwalić dużo rzeczy, spokojnie bym znalazł naprawdę dużo rzeczy, które mogę pochwalić, ale ostatecznie właśnie te rzeczy, które wpływają na niedobory tej produkcji, nie uzasadniają pakowania tak dużych pieniędzy. No i niech Lucasfilm się nad tym zastanowi, że wydaje bardzo dużo pieniędzy. Cały Disney, cała ta korporacja wydaje kupę forsy na produkcję z uniwersum Star Wars, a wychodzą w taki sposób jak Obi-Wan Kenobi czy trzeci sezon Mandaloriana, no to nie jest coś, co na pewno cieszyłoby włodarzy tych obu wytwórni. No muszą się poważnie nad tym zastanowić, bo za takie pieniądze naprawdę można zrobić ogrom fajnych rzeczy. Za mniejsze pieniądze dałoby się to zrobić, a co dopiero za takie kwoty. I są te głosy, że to smutne i skandaliczne, że Lucasfilm kasuje serial tworzony przez ambitne twórczynie, gdzie kobiety i osoby o innym kolorze skóry niż biały są traktowane w ten sposób, ale no taki jest ten biznes. Acolyte po prostu jest zbyt średnie, mało atrakcyjne, bez serialowej struktury, bez charyzmatycznych postaci, w tym bez przyciągającej do ekranu głównej bohaterki, by po prostu kontynuować to dalej. Jakie po tym wszystkim wnioski wyciągnie Lucasfilm? Czy będzie to więcej nowych, ciekawych historii, których widzowie nigdy nie mieli okazji poznać? Czy będzie to raczej jeszcze więcej produkcji z udziałem Grogu i droida Luke'a Skywalkera? Myślę, że ten skasowany projekt pokaże Disneyowi, że nie warto tyle pakować w Wielką Republikę, ale również w Disney+. Już są plotki, że kilka zapowiedzianych wcześniej seriali przemianowanych zostanie na filmy, jak na przykład Lando, a też wejście Mando i Grogu do kin może ten kierunek tylko potwierdzać. Podkreślam jeszcze raz i nie zmienię tego zdania, póki ktoś z Disneya nie powie, no tak, posłuchaliśmy fanów, ale nawet wtedy bym w to nie uwierzył, bo to pewnie PR-owe gadki, żeby udobruchać sobie ten toksyczny fandom. Nie ma takiej możliwości, żeby Disney pod naporem krytycznych reakcji na Twitterze czy na YouTubie skasował swój serial. Tak jak mówiłem wcześniej, usiedli do Excela, porównali sobie oglądalność do kosztów, które są pochłaniane. Wyszło im, że to się nie zgadza, to się nie kalkuluje i po prostu serial wyleciał. Ot cała filozofia. Arusia była zaciekawiona, o co chodzi z tym całym akolitą. Obejrzała sobie pierwszy odcinek i no padła ze znudzenia. No ale co będzie w przyszłości? Co czeka to uniwersum? Trudno o optymizm, bo zbierając sobie te wszystkie aktorskie produkcje, to tak naprawdę udany to jest pierwszy sezon Mando i Andor. To jest bardzo mało na ilość tego wszystkiego i trudno mieć właśnie tutaj jakieś przyjemne skojarzenia z tym, co może wydarzyć się niedługo. Zresztą zrobiłem i już któryś raz polecam ten materiał, ale myślę, że on się szczególnie nie zestarzał. Zrobiłem taki materiał z perspektywy fana, 10 pomysłów, co można zrobić, żeby naprawić Lucasfilm, żeby tchnąć w to studio więcej kreatywności, więcej pomysłów, więcej jakiejś odwagi twórczej. To są z pozoru wydawałoby się trudne rzeczy do zrobienia, ale sądzę, że ich na to stać, że jest tutaj jeszcze nad czym popracować i da się w ogólnym rozrachunku podnieść to studio do tworzenia fajnych rzeczy. I to tyle, moi drodzy. Jeśli uważacie tak samo, dajcie znać w komentarzach. Jeśli uważacie inaczej, to tym bardziej podzielcie się swoim zdaniem w sekcji komentarzy. Nie wątpię, że wśród Was na pewno będzie sporo osób, które dadzą mi dobitnie do zrozumienia, że się mylę i że zupełnie było inaczej w przypadku skasowania tego serialu, że zapewne było to jednak zwycięstwo fanów i tych wszystkich łapek w dół. Możemy oczywiście o tym podyskutować, a tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i widzimy się już przy kolejnej okazji. Zostawcie po sobie tutaj ślad, zobaczcie też mój fanpage na Facebooku, dużo tam komentuję rzeczy, jakieś recenzje też filmów, krótkie opinie. Jeśli nie ma ich na kanale, to właśnie znajdują się na Facebooku, na fanpage'u. No i co, zapraszam Was już w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że uda się dopiąć pewną, nie wiem czy niespodziankę, ale będzie dyskusja na kanale kolejna. Tak jak mówiłem, zapowiadałem, staram się, żeby w miesiącu przynajmniej raz taka dyskusja z gośćmi się pojawiła i mam nadzieję, że taką uda się dopiąć i dostarczyć już w przyszłym tygodniu. Także czekajcie, no, trzymajcie się gorąco. Cześć.